Zrobiłeś swój pierwszy krok? Zrób następny. Dawaj przykład. Dziel się wiedzą. Naucz dzieci segregować odpady. Będą miały z tego więcej frajdy niż myślisz.
Kiedy zaprosisz gości, przygotuj zdrowe, kolorowe jedzenie. Niech przekonają się, że to też może być smaczne. Aha, i podziel się przepisami z sąsiadką.
Zaproś swoich sąsiadów na wspólne zbieranie śmieci ze skwerku. Niech zabiorą swoje rodziny. Szybko wam pójdzie, a jacy będziecie dumni.
Podaruj znajomym metalowe słomki. Namów męża, by używał tradycyjnej maszynki do golenia.
Namów swojego męża. Niech uszczelni wszystkie krany i spłuczki. Powiedz przyjaciółkom, niech namówią też swoich.
Zróbcie z przyjaciółmi zbiórkę używanych ciuchów i dajcie je tym, którzy ich potrzebują. Wiecie, jakie to fajne?
Pochwal się na Facebooku lub Instagramie, ile oszczędzasz energii. Opowiedz, jak Ci się to udało, a może zorganizujesz konkurs dla znajomych, kto najbardziej obniży rachunki za prąd i ogrzewanie.
Sprezentuj bliskim piękne szmaciane torby, a jeżeli potrafisz szyć, uszyj sam taką torbę, na przykład ze starej firanki. Zainspiruj innych, a zobaczysz, jak to wszystko się szybko rozniesie.
Zostań ambasadorem Matki Natury. Pokaż nam, jaki krok ty wykonujesz, aby naprawić swój związek z naturą. Weź udział w konkursie na Instagramie i wstaw zdjęcie albo wideo ze swoim pomysłem. Koniecznie dodaj hashtag w związku z naturą. Na twoje prace czekamy do końca maja. Nie bądź obojętny. Twoje działania też się liczą.